Ready.
Dobra.
Uderzyłem w komputer. Załadowało mnie.
Ta, to zajebiście.
Ta, 3 razy. Zbiłem lustro przy okazji, także będę miał szczęście.
Bardzo duże szczęście na 7 lat.
<laughs> Na Marsie.
Trzech Billów jest. Trzech Billów jest.
Na Marsie. Nie w tej grze.
Yo, Bills.
O, teraz.
Trzech Billów.
<laughs> Jedna kobieta. No nie, to ja będę musiał...
No.
Zobaczę. Spokojnie.
Która jest? Kurwa.
<laughs> Powinieneś już kończyć pewnie, nie?
Dobra, muszę tą umiejętność.
Zacznę.
Nabiję umiejętność, później jak nabiję umiejętność, to jeszcze muszę zagrać i przetestować sobie, no nie?
<laughs> Dobra, dobra. Ciśniemy. Uderz w komputer, nie?
No.
<laughs> Ładuje nas.
Nie, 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 to czekamy, aż każdemu załaduje mi na przykład.
No, ale ty też możesz uderzyć w komputer.
No, już uderzyłem, już rozwaliłem.
Tak? Nie słyszałem.
Nie działa, no.
Głośniej, dawaj.
No,
<laughs> Usłyszałeś?
no słyszałem.
No.
A trz. Słyszałeś? No, komputer.
To chyba jakiś hiszpański wiatr z południa.
Jest południe. Antarktydy, kurwa. Dobra.
<laughs> Wiatr z Wałbrzycha.
Joker z Wałbrzycha.
<laughs> O! Gramy. Ciekawe jaki teraz...
O, obok Billa się zrespiłem.
<laughs> Ciekawe dlaczego. To chyba nie ja. To jest ta chińska mapa.
O nie, to ta, co rzuca toporami, ta głupia baba.
Wiesz co jest fajne? Tutaj jak są... Jakby to wytłumaczyć. To takie jakby statuły. O,
O nie, goni Billa. Jednego z nas goni. Nie, czemu za mną biegnie ten cwel? Nie muszę gena zrobić.
Pierwszy raz znalazłem runę w tej grze. Sam bez niczyjej pomocy.
Gdzie to runa była?
No ten taki grzyb co rośnie, jakby to nazwać.
Daj mi punkty, daj mi punkty, daj mi punkty.
No ja chcę...
A ja potrzebuję, daj.
A, no dobra.
No,
Zrób wszystkie geny, ja będę siedział w szafie, słuchaj, w tym czasie, nie?
no dobra, mi pasuje, mi pasuje.
No chyba i tak z mało z punktów za to jest, jak pamiętam.
Nie, 1000.
1000? A to nie, to
1000, a tam skillchecków nie robisz. Co jest?
1500. 1500.
A, bo to ty zrobisz. O, no to zwiększyli. Kiedyś było 1000. Chyba.
Mam gena. Obok tego totemu.
Też mam. A tak samo.
No to inny chyba.
No tak, ale obok tego to temu.
To weź daj mi na wykończenie.
<laughs> No też... Raszpla tutaj idzie znowu.
A to nie jesteś tak blisko jednak.
Nie, bo ja mam te takie jakby szept dźwięki te takie, nie? Że jak ona idzie, to ja mam już dalsze. No tak nuci, że ja nigdy nie mogę tego rozpoznać.
A?
Czy ona jest daleko, czy ona jest blisko w sumie.
To zajebiście. To mieć od razu.
No nie no! Za gówno! Chciałem wstać i uciec, i akurat miałem skillchecka.
Nie biegnij do mnie, nie biegnij do mnie.
No jak ty mnie trafiłaś, ty? No jak tu wyjść?
Nie, nie. Obok mnie.
Co obok ciebie? A to ty jesteś! Ja tam widziałem chłopa z daleka i ty mówisz, nie biegnij do mnie. Dobra, pobiegłem w przeciwnym kierunku tego chłopa. Pobiegłem do ciebie w takim razie, nie? Super.
Dużo bilów jest. Dobra, dużo bilów.
No wiem. Całkiem sporo jak na jedną kobietę na... W sumie nie, to ta raszpla to też jest kobieta, ale też można się kłócić, bo to takie brzydkie jest, to nie wiadomo, czy to jest kobieta. O, Bill mnie uratował. <laughs>
Dobra.
Ciekawostka.
Cheater, cheater.
Tak? A co, rzucił w ciebie i trafił?
Dobra, nie. Nie chcę grać w to.
Mówisz tak co mecz.
No bo nie chcę. <laughs> Kurwa, ładowany. Gena mi nie da się zrobić jeszcze, kurwa. Znaczy jeszcze.
Chciałeś jeszcze jeden mecz, nie? Tak czy siak. To ty tam wisisz? Czy to, który to jest Bill? O nie, już nie wisi. Okay.
Dobra, w końcu się wyszło.
Dobrze, lecz, lecz, Bill.
Co to? To ładne to.
Oj, chuj. Dobra, uciekamy. Bill, za mną. To wygana tu, czy nie?
Nie no, ona tu idzie, tak?
Chodź. No tak, praktycznie tak.
Super, super. Nie mam zamiaru na razie wisieć. Jakoś nie jest to w moich najskrytszych snach. O, no, uleczę cię, chodź.
Nie, nie gadaj, że mi gena zabierze. Dobra, mam gena, mam gena.
Okej, okej.
Jeszcze jednego muszę zrobić. Jakby dobrze. No to muszę podczas jednej rundy dwa geny zrobić. To może być trochę problematyczne.
No wiem, wiem. Oj, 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 oj. Nie zauważyłem. A, to luz. Dobra. Jest tu ten typ?
Dobra, wyleczyłem się.
Gdzie on jest? Kurczę.
Gdzie jest wasz gen?
Będę musiał w to więcej grać, bo to ja się gubię na tych mapach absolutnie.
Albo przestać.
<laughs> No, no, nie.
Najlepiej.
No nie no! Wy robicie geny, a ja psuję, nie? To jest moja robota. Przynajmniej ci punktów nie zabieram, widzisz?
Nie, to rób, rób sobie punkty jednak.
Czy ja znowu na nią wpadnę? Tak. Trzeba się oddalić taktycznie. O, ja się chyba przybliżam.
Do mnie zapraszam, gena robimy. Do mnie.
Czekaj. Coś tam widzę, jak mi prześwituje. A nie, to jest księżyc. No nie, to we mnie strzela!
No bo ja słyszałem taki nóż właśnie.
No i chciałem niby uciec.
Ja słyszałem właśnie takie...
We mnie rzuciła z toporem, nie wiadomo skąd, słuchaj.
Może snajpić.
No ja wiem, że może snajpić, no ale bez przesady tam w ogóle, wiesz, na szepcie jej nie było widać. Na... Serce nie waliło, ona sobie chyba rzuciła o tak.
I prawie jeszcze trafiła, słuchaj.
Ja myślałem, że trafiła.
Nie. Nie no!
To ty z bilami robisz gena i zjebałeś, tak?
Tak. Tak, właśnie do nas idzie ta macocha znowu.
No to dobrze, już kończę gena. Już możecie umierać sobie. <laughs>
Już punkty mam!
Nie do mnie, nie do mnie! No dobra.
Poszedłem do Billa, wyobraź sobie.
O nie. Właśnie jednego Billa już goni. Nie trafiło mnie, dobra.
Jest!
Nie trafiło mnie, nie trafiło mnie.
Żebym ja nie zrypał teraz leczenia chociaż.
Nie trafiło mnie. Co za bambik.
Ja ci mówię, ona chyba rzuca tak rekreacyjnie. Nie no.
Historycznie.
<laughs> Mnie przez pół mapy prawie, wiesz, rzuciła, nie?
Za drzewem się
A ciebie tam, wiesz, z metra nie może pewnie.
<laughs> się schowałem. Ostatni gen, ostatni gen.
Aha, że do punktów. Czy do bramy.
Nie, nie, nie. Dobra, my róbcie sobie, co chcecie.
Oj. Mój detektor zła znowu ją wyczuł.
Nie. Siema.
Elo!
Czarnuchu.
<laughs> Bilu, koślawy.
Koślawy Bill, nie no.
<laughs>
Ja tutaj zrobiłem gena.
O, to tego próbowałem od początku gry!
Ta. Ja go zrobiłem, zajebałem ci gena.
Gratulacje, użytkowniku, zrobiłeś mojego gena. Co z tego, że co chwilę było zero, ale tam mniejsza z tym.
Od podstaw zrobiłem sam, bo wy nie umiecie.
No właśnie o tym mówię.
Idziemy. No, no, no.
A co tu jest za jakaś pieczara magii i tajemnic? Knota. O, patrz!
Czekaj, czy to jest delfin jakiś? O, gen jest.
Tego gena ja poproponuję, żebym ja zrobił sam, bo to jest ryzykowne, bardzo prawdopodobne, że zaraz zrypię go i będziesz musiał się...
No i tam pomogę, pomogę. Ja pamiętaj, że też potrzebuję punktów.
Ale pamiętaj, że ona zaraz przyjdzie, jak ja zrobię tego gena.
<laughs> No to ty będziesz się z nią gadać, no, zganiać, ja go dokończę sobie, no nie.
No dobra, ale później mnie zdejmij z haka.
Nie.
<laughs> Punkty, pamiętaj.
Można tu wejść na górę? Nie, nie da się. Ja wolę od tej strony.
Sprawdź, może gena znajdziesz daleko ode mnie. To by było sensowne rozwiązanie. A nie mówiłem!
Ty chuj jesteś, specjalnie to robię.
<laughs> Nie!
Dobra, powiedz, czy detektor zła gdzieś tutaj będzie.
Mhm.
Nie, goni kogoś, dobra, goni kogoś.
Tak, tak. A ty też masz to tam, że leczenie i tak dalej? W sensie widzę, a ten... Audiencja?
Nie, na lewo pokazuje, to jest, kto został uderzony.
Aha, nie, bo ja mam w ogóle... Za moimi plecami jest gość, tam biega na drugim końcu mapy. Ja mam detektor rannych.
Nie, na lewo pokazuje, jak ktoś jest przekreślony takimi pazurami, jakby ślady pazurów, no nie, to oznacza, że ktoś został powalony.
O, tu. No.
To znaczy, że ktoś został uderzony.
A gdzie to masz? Prawy, na lewo.
Na lewo, na lewo.
Okej.
Tam, gdzie są obrazki naszych postaci.
O, tego, totema znowu ktoś zniszczył, widzisz?
Szybko, szybko, szybko.
Oni oboje są ranni. Ale oni są daleko.
Natyknięcie? Dajemy? Natyknięcie?
Dobra, możemy zrobić na przykład.
No, natyknięcie. Natyknięcie. Ja idę pomóc.
Dobra, jest natyknięcie.
Okay. Skrzynki ktoś nie otworzył.
Dobra, ja idę, bo tutaj ktoś ranny biega.
O. Właśnie, gdzie ty go widzisz?
No tu, gdzie biegnę?
Ja spróbuję kogoś odpowiesić.
Dobra, git. A, bo on jest przy wiedźmie. Okej.
A, sam uciekł. Dobra, ja już uciekam, uciekam, uciekam już. To nie.
Nie wiem, gdzie on jest.
To ja bramę drugą zrobię na tyknięcie, co?
No dobra. Oj.
A, gonię tego Billa jednego cały czas.
Cały czas. No ja widzę, jakby ktoś biegał w miejscu. A nie, myślałem.
Czemu cały czas?
O nie, otworzył, no co za... Łapserdak, ucieka sobie sam. Wracaj tu. Come to me, co za...
Otworzyłem.
No dobra, to punkty będziesz miał. A ktoś tam leży chyba.
Chodź, Bill. Bill leży.
No na wieży my będziemy chcieli go ratować.
O nie, uderzyła mnie.
No to słabo. Tu uciekaj może, co? Będziesz miał punkty, będziesz miał punkty.
Chodź, Bill. Nie, czekaj, czekaj.
A wziąłeś go?
Billowi próbuję pomóc.
Nie, myślałem.
Nie, nie. Support. Nie, wzięła go, wzięła go, wzięła go.
Położyła cię. No, go wzięła.
Ja uciekłem, ja uciekłem.
Dobra, ja go jeszcze spróbuję myknąć.
Dobra, to ja będę <laughs> obserwować mastera.
Wziąłeś?
Nie, on nie... On miał trzecie wiszenie. A ja tu chciałem go ściągnąć. Yeah.
Uciekliśmy! Uciekliśmy!
No ja zaraz ucieknę. Chyba że zgubię bramę, nie wiem.
Jakie... Dobra, jeden guzik pisze.
Aha, zgubiłem bramę, no tak.
Dobra, to ja kupuję umiejętność, odbiorę sobie punkty przy okazji, no nie?
Kupuję umiejętność. Ta brama gdzieś tutaj przy tej ścianie była. O, jest. Ciekawe, czy ta baba jeszcze przyjdzie.
Może być.
Pochodzę sobie.
Fajnie mi się ułożyło teraz. O, jest!
A powiedz mi, jest napisane gdzieś tutaj, ile kto ma wiszeń?
Wyszedłem. Tak, pokazuję.
Też. Szkoda, że nie widzę.
Też pokazuję.
<laughs>
No, właśnie to może być ten problem.
Nie, no poszło sobie, myślałem, że jeszcze tutaj coś pokażę, jak rączkę, nie wiem. Dobra, uciekam, bo mnie zje zaraz.
No, to może zostanę sobie.
Coś dostałem. Nie wiem, co to było. Tink, tink, tak dźwięk miałem.
Nie wiem. Nie wiem.
Gdybym ja widział, to bym ci powiedział. O, nie widziałem. O, 20 punktów. 20 tysięcy punktów.
O, 20 to opłaca się.
<laughs> 20 punktów. A ja na ostatnim meczu miałem ten. Już następny poziom. Drugi w tabeli. Nie popisałem się punktowo.